Ze mną jest Patryk Masłowski, aktualny wicemistrz Polski w kategorii do lat siedemnastu. Patryk, mam do Ciebie takie pytanie. Kolejny występ w Otwartych Mistrzostwach Wielkopolski, kolejny puchar, prawie ten najważniejszy, natomiast y, forma troszeczkę wakacyjna, no zazwyczaj tak jest z tym turniejem, ale czego życzyć Ci na ten sezon, bo ewidentnie no, grasz coraz lepiej. Ja pamiętam pierwszy raz tutaj i teraz to jest zupełnie coś innego, teraz oczekiwania są bardzo duże. Jak sobie z tym radzisz?
Zamierzam dużo trenować, tak żeby osiągnąć jak najwyższy poziom krajowy. Chciałbym zdobyć w przyszłym roku tytuł Mistrza Polski lat siedemnastu, zdobyć też medal w Mistrzostwach Polski lat dwudziestu jeden, jak najlepiej się zaprezentować na otwartych Mistrzostwach Polski, żeby dalej zostać w kadrze narodowej i być może wyjechać na Mistrzostwa Europy juniorów.
No właśnie, bo kadra to już jest absolutnie to twoje miejsce w polskim snookerze. Moje pytanie drugie jest takie, była setka sparingu. Pamiętam anons na Facebooku, ale widziałem przede wszystkim twoją setkę Otwartych Mistrzostwa Polski w tym roku z Jarkiem Kowalskim. To nie była jedna setka w tym meczu, tak tylko nadmienię. Jak idzie budowanie breaków w treningu? Kiedy możemy się spodziewać kolejnych? Bo to już jest nieźle. Jak tam trenujesz te breaki?
Staram się ćwiczyć te zadania od P J'a Nolana, bardzo dobrego trenera światowego. Pomaga mi również Jarek Kowalski, który podpowiada mi w każdym calu, co mam robić, jak na przykład wychodzić na inną bilę, budować breaki. Staram się jak najwięcej jeździć do Warszawy, sparować z najlepszymi, z Grześkiem Biernackim, Michałem Bertem, Michałem Zielińskim, Kacprem, Tomkiem Gierałtowskim. Także staram się jak najlepiej grać, ale jeszcze tak nie za dobrze wychodzi.
No, nie, nie bądź aż taki skromny. Moje kolejne pytanie no jest takie, właściwie sam wspomniałeś nazwisko P J'a Nolana, to jest znakomity irlandzki trener, natomiast no właśnie, wielu zawodników, których wymieniłeś, no przynajmniej Michał Ebert, Michał Zieliński, na pewno Grzesiu Biernacki, a także wielu innych, korzystało z porad zagranicznych trenerów, no i przede wszystkim jeździło za granicę. Czy ty też zamierzasz jechać za granicę?
No, oczywiście chodzi tutaj o pieniądze. Jeśli mój sponsor włożyłby taką sumę, a na razie się na to nie zapowiada, to na pewno bym skorzystał z takiej usługi.
Ale masz swoją stronę internetową, na którą możemy zaprosić, no to podasz adres?
w w w kropka snooker club kropka info łamane przez Patryk.
No więc zapraszamy wszystkich na tę stronę. Być może znajdzie się ktoś, kto Patrykowi zasponsoruje taki wyjazd. To nie są aż tak straszne pieniądze, jak mogłoby się wydawać. I ostatnie moje pytanie. W Poznaniu już jesteś bardzo, bardzo, bardzo długo, właściwie wiele razy. Bywasz, także bardzo się z tego cieszymy. Mam nadzieję, że kolejny raz też jeszcze przyjedziesz, może jeszcze tego lata.
Mo, zobaczymy. Miałem zamiar przyjechać na twelve Feet Cup, dwie gwiazdki. Jeśli się zakwalifikuję, to na Summertime i ponownie spróbuję wygrać.
To super. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Dzięki.